Sześć prostych kroków na pozbycie się nałogu, na przykład scrollowania dla chrześcijanina. Musisz naprawdę chcieć. Zobacz, jak wiele dobra i szczęścia ci to przyniesie. Zrób bardzo konkretne postanowienie. Konkretne, ale i realne. Jeżeli siedziałeś na telefonie 3 godziny, spróbuj posiedzieć tylko godzinę. Naznacz sobie konkretny czas, konkretne dni. W niektórych dniach, na przykład w piątki, zrezygnuj wcale. Gdy tylko będziesz chciał spojrzeć na telefon, przekroczyć miarę, którą wyznaczyłeś w postanowieniach. Pomyśl, że walczysz mocą Jezusa Chrystusa i dlatego, żeby być coraz bliżej Niego, nastaw się na cierpienie. Nie wierz w psychologiczne sztuczki. Tak, będzie trudno. Trzeba przejść to cierpienie. Ten czas, który zyskałeś, zamień w duchowe spotkanie z Bogiem. Przeczytaj Słowo Boże. Przeczytaj dobrą książkę. Może coś napisz. Nie zostawiaj pustki. Nie zniechęcaj się, idź do przodu. Zawsze zaczynaj od nowa.